I witam w kolejnym szachoteście na starych zasadach, czyli rozwiązujemy zadania szachowe od najłatwiejszego do najtrudniejszego. Będą zadania za jeden punkt, dwa, cztery, osiem i szesnaście. W każdym zadaniu będą zaczynały białe i chodzi o podanie odpowiedzi ruchu białych. No i w każdym zadaniu będzie mat w drugim posunięciu. Że matujemy w drugim ruchu na różne sposoby, ale do tego mata prowadzi ten jeden, jedyny ruch, ten właściwy, ten następny, ten, który jest zadaniowy. Pierwsze zadanie jest łatwe i trzeba podać jedną odpowiedź. W zadaniach od trzeciego do piątego już można podać <clears throat> dwie, a w piątym nawet trzy odpowiedzi. Oczywiście punktowana najwyżej i podstawową punktacją powinna być objęta odpowiedź podstawowa, ta najbardziej przez Was wybrana. Natomiast jako dodatkowe odpowiedzi, że być może i ta odpowiedź jest tutaj gdzieś tam tą właściwą odpowiedzią, jeżeli będzie zawarta w Waszym spisie odpowiedzi, w Waszych ruchach kandydatach, wtedy możecie przyznać sobie połowę punktów. Jeszcze to dokładnie powiem, jeżeli będzie zadanie. To tak powtarzam się trochę, bo w zasadzie mówię o tym w każdym szachoteście, ale być może akurat od tego szachotestu ktoś tam próbuje zacząć rozwiązywać zadania i zacząć się sprawdzać, więc y, warto słów kilka o tym powiedzieć. Więcej informacji jest też pod filmem. No a teraz już zaczynamy. Pojawi się diagram, należy go zatrzymać lub chyba że widzicie od razu odpowiedź, można gdzieś zapisać tą odpowiedź, potem wrócić i y, odtworzyć y, całe rozwiązanie, sprawdzić i przyznać sam sobie punkty, ile Wam wyszło za dzisiaj. Dobra, zaczynamy. Czas na zadanie numer jeden, start. I podaję odpowiedź pierwszego pytania, pierwszej zagadki szachowej. To był goniec E sześć. Robimy szach, gdzie król nie może robić innego ruchu, jak tylko pójść do rogu, a tam najłatwiej zadać mu mata w postaci, jeżeli król pójdzie na H osiem, no to mamy na E pięć gońcem szachmat. To jest klasyczny układ, do którego trzeba doprowadzić, jeżeli mamy matowanie dwoma gońcami. Czyli dwa gońce gdzieś tam spychają w jedną stronę króla, natomiast król nasz spycha w drugą stronę i pozostawia tylko róg. Gdyby w tej sytuacji na przykład czarne miały ruch, musiałyby, ponieważ nie mogą iść w lewo, czyli na F osiem, musiałyby iść na H osiem i wtedy nie można by zagrać gońcem na E sześć, dlatego że byłby pat.
Trzeba by zostawić tą sytuację, zrobić jakiś ruch tak zwany wyczekujący i wtedy y, udałby się ten cały manewr. Czyli jeszcze raz, teraz jest prawidłową odpowiedzią goniec E sześć. Natomiast i to jest szach. I dobrze, że jest szach, ponieważ po szachu no, trzeba coś reagować. Gdyby nie było możliwości zagrania szacha, to byłby mat, czyli na przykład gdyby tu już na tej kolumnie działała jakaś jeszcze wieża czy coś, to już by był, to już by był mat. Natomiast król ma ucieczkę, to jest jedno pole. No i teraz matujemy drugim gońcem, ale gdyby była inna sytuacja, że teraz czarny ma ruch, poszedłby na H osiem, nie wolno nam zagrać gońcem, więc żeby utrzymać tą sytuację, żeby wygrać to tempo, no trzeba było zrobić jakiś ruch, na przykład gońcem do tyłu, gdzieś w bok. Chodzi o to, żeby nie zagrywać, nie blokować pola G osiem. Te pole trzeba zostawić, żeby móc, mógł sobie król wrócić. A wtedy po powrocie mamy szacha. Być może już ten goniec by stał na innym polu, na przykład na C osiem. I z C osiem byśmy zagrali szach. No i po odejściu mógłby być szachmat z E pięć. No myślę, że to jest jasne. W każdym razie dotarcie do takiej sytuacji, jeżeli ma się dwa gońce, czyli zepchnięcie króla na ostatnią jakąś linię czy kolumnę i stanięcie w takiej opozycji, a gońce już stoją w taki sposób, że jest blokowane pole tutaj ucieczki przede wszystkim, czyli to jest odblokowane przez jakiegoś gońca, natomiast te trzy pola będą blokowane przez króla, no to wtedy to jest super sytuacja, żeby tam właśnie w, dwu-, w drugim ruchu zrobić szachamata, bo król nie ma gdzie uciec, a tylko go spychamy do roga, do roga i jest szachmat. Dobrze, to dziękuję za to i teraz będziemy mieć drugie zadanie za dwa punkty, troszeczkę trudniejsze, ale <clears throat> znowu w roli głównej będzie goniec, no i mam nadzieję, że sobie poradzicie też szybciutko, żeby zostawić jak najwięcej czasu na te naj-, najtrudniejsze zadania dzisiaj, które chyba nie będą bardzo trudne, no ale na pewno trudniejsze od tych, które teraz prezentuję. Dobra, zadanie numer dwa, start. I tutaj mamy układ, który pojawił się na szachownicy w partii szachowej w Mistrzostwach Juniorów w Niemczech w dwa tysiące szóstym roku. No i tutaj było prawidłowym zagraniem goniec szachuje na F siedem. Gońca zbić nie można, jest broniony wieżą. Król nie może uciec w lewo, ponieważ jest tutaj na D jeden wieża, więc na D osiem nie ma szans ucieczki, więc musi iść tylko w jedno jedyne pole, gdzie dostaje szachmat na H sześć.
Także tutaj znowu dwa gońce zagrały idealnie, można było zamatować. Tutaj akurat dlatego, że goniec czarnopolowy był blokadą ucieczki. Gdyby nie ten goniec, to mógłby ten król przecież tutaj uciekać, ale że stworzyła się sytuacja, trzeba ją wykorzystać i nie ma na co czekać, czyli w dwa ruchy był szachmat. Tak, czyli goniec robi szacha, nie boi się, że jest zbity. Król ucieka w jedno jedyne miejsce, gdzie dostaje mata. Myślę, że to było łatwe, ponieważ się chyba nasuwało. Trzeba było tylko szach, szach, szach i wszystko było tutaj kontrolowane. Dobra, a więc widzicie, że gońce to też jest, są bardzo silne bierki, które można wykorzystywać, zwłaszcza jeżeli ma się tak zwaną parę gońców. Wiele źródeł podaje, że jeżeli ktoś ma parę gońców, to tak naprawdę ma dodatkowe pół punktu. Tu akurat jest, być może jest to zniwelowane, ponieważ przeciwnik też ma parę gońców. Także tutaj też miał takie silne, ale jednak dodatkowo te dwie wieże tu przesądzają o tym, że tu wygrana będzie bardzo szybko. Także warto wytrzymać i mieć parę gońców, warto mieć w ogóle gońce, warto mieć gońca, zwłaszcza jeżeli jest pozycja otwarta, o tym trzeba powiedzieć, czyli pozycja, w której no, te gońce mogą z góry na dół, z prawa do lewa yy, bardzo szybko się przemieszczać, czyli jest mało pionów, a zwłaszcza mało tych pionów jest w centrum, które gdzieś tam mogą w połowie blokować drogę tego gońca. No i jeżeli jest otwarta właśnie pozycja, to wtedy gońce zyskują na sile. Dobra, to teraz przechodzimy do pytania trzeciego. Trzecie pytanie jest za cztery punkty i można podać dwie właściwe odpowiedzi. Dwie, dwie odpowiedzi. Jedna będzie właściwa, wiadomo. Natomiast sobie gdzieś tam podkreślić, która jest ta właściwa i to za tą właściwą będą cztery punkty, a za tą dodatkową tylko dwa. Dobra, zaczynamy trzecie pytanie, trzecie zadanie szachowe, start. Podaję odpowiedź w trzecim zadaniu. Prawidłową odpowiedzią było hetman D siedem. Ograniczamy króla przeciwnika w taki sposób, że w zasadzie teraz jeżeli dostanie gdzieś szach, to już będzie bardzo groźny, będzie to mat. Jedyny ruch, jaki może zrobić, to gdzieś jakiś ruch skoczkiem. Przede wszystkim bardzo, yy, bardzo ważnym matem tutaj, podstawowym takim matem w tym zadaniu, no to jest hetman na E sześć. Hetman E sześć. No to jest to miejsce, gdzie chce król tutaj zdążyć i dodać mata. Może być bronione, czyli może być bronione te pole przez skoczka. No ale wtedy jest mat z naszego skoczka, czyli jeżeli na przykład będziemy bronić w taki sposób, skoczek na C siedem i bronimy te pole, to nie będziemy tutaj żadnych bić dokonywać, tylko skoczek E cztery jest szachmat.
No bo jeżeli się zajmiemy skoczkiem na E cztery, czyli będziemy bronić pola E cztery, w jaki sposób? Na przykład skoczek D pięć, D sześć, przepraszam, no to wtedy jest skoczek E cztery szach nie przechodzi, ponieważ może być tutaj bicie. Tak. No ale przechodzi ten podstawowy mat hetman E sześć. No innych odpowiedzi nie może być, cokolwiek tu się stanie, że albo bronimy pola E sześć, albo bronimy pola na E cztery, no to będziemy mieć mata w ten drugi sposób, tak? Czyli na dwa sposoby jest mat. Jak przeciwnik zagra w jeden sposób, to matujemy w drugim. Jak, za, jak będzie chciał drugi sposób blokować, to matujemy pierwszym sposobem. No i to jest taki, tak, tak, taki wybór tutaj, z jakiej figury chce dostać mata czarny. Ok, czyli to było takie zadanie. No a teraz już zadanie czwarte za osiem punktów lub cztery, jeżeli podasz dodatkową odpowiedź. No i zapraszam. Start! Zadanie autorstwa Hannes Baumana z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. I jej prawidłową odpowiedzią to było zagranie skoczek na bije na C pięć. Mamy szach z odsłony i król może udać się tak naprawdę w cztery miejsca. Może iść albo na pole D cztery, albo na D sześć, albo na F sześć, albo na F cztery. I w zasadzie te dwa miejsca trzeba było tylko uwzględnić. Tutaj nie było możliwości zasłony przed szachem z hetmana, więc tylko trzeba będzie uciekać. Co robimy? Jeżeli, go, jeżeli król będzie uciekał na D cztery, mamy szachmat na skoczek B trzy. Tutaj się dzieją ważne rzeczy, ponieważ nie można zbić skoczka, ponieważ będzie działać wieża, natomiast nie można uciekać na C pięć, ponieważ skoczek, który tu stał, blokuje te pole ucieczki, a jednocześnie daje szacha. No i szukamy tych innych matów. Jeżeli król będzie uciekał na D sześć, no to możemy zamatować znowu skoczkiem na B siedem. Tutaj znowu nie możemy uciec na pole C pięć, bo skoczek nie dosyć, że szachuje, to broni pola C pięć, a te inne pola są odcięte. No bo tu jest skoczek, skoczek, no tutaj mamy hetmana. No i właśnie to jedno pole jest bronione, a dodatkowo jest szach.
No to jeszcze mamy tutaj pole F sześć i na D siedem tutaj jest szachmat, ponieważ znowu skoczek robi nam szacha, a wszystkie pola są w jakiś dziwny sposób poodbierane. No tak ta kompozycja jest zrobiona, że działa nawet sobie taki mały pionek, który blokuje pole na ucieczkę dla króla. I zobaczymy jeszcze mm, ostatnią ucieczkę, czyli król F cztery. Tutaj również możemy zrobić szachmat skoczkiem na D trzy, ponieważ nie musimy się obawiać, że będzie bicie, ponieważ wieża będzie robić szach. A inne pola oczywiście są odebrane, tak? Hetman, tutaj król, te pole od skoczka, pionek i tutaj jest też od hetmana. Także ten król jest tutaj osaczony różnymi, różnymi bierkami białego, a nawet swoją, chociaż to już jest mało istotne, ponieważ jest król, no i nie ma gdzie tutaj odejść. Także prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu to był oczywiście skoczek C pięć. Jeżeli udało Ci się, to gratuluję. A teraz już ostatnie zadanie, nie będzie bardzo trudne w porównaniu do innych yy, piątych zadań z szachotestów, ale no zobaczymy. Na pewno warto poświęcić trochę czasu, żeby przeanalizować wszystkie obrony w tym zadaniu. I startujemy. Start. Ok, podaję odpowiedź. Jest to zadanie Fritza Reimanna z tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, dosyć stare. No i tutaj prawidłową odpowiedzią było hetman G cztery. Gratuluję Ci, jeżeli udało Ci się odpowiedzieć w którejś z odpowiedzi. No bo te pytanie y, ma tutaj dużo różnych wariantów y, matów, w zależności co tutaj ten przeciwnik nam zrobi. No tak to już jest, że w tym środku, jeżeli król zostanie w środku, no to maty mogą być na wiele różnych sposobów, tak jest też tutaj. Ale trzeba było właśnie te obrony wszystkie analizować. Jakie tu grożą maty? Yy, załóżmy, że goniec gdzieś odejdzie, no i nie wiem, stanie na przykład na F trzy. Wtedy możemy mieć szachmat na C cztery. Król po prostu jest podcinany ze wszystkich stron, ale może uciec na przykład przez to, że zbije sobie pionka i dlatego w następnym ruchu no coś trzeba z tym pionkiem zrobić, żeby go jakoś bronić, a jednocześnie, nie wiem, wykorzystać, yy, wykorzystać możliwość, żeby z-, zrobić szacha w ogóle czarnemu królowi.
No to nie możemy tym gońcem grać gdziekolwiek, tak? Bo gdziekolwiek się tam odsuniemy, no to tutaj będzie właśnie ten wjazd hetmanem na C cztery i będzie szachmat. Załóżmy, że właśnie król uważa, że dobrze by było gdzieś tam pozbijać bierki, bo jeżeli zbije tego piona, no to, no to już będzie dalej gdzieś tam mógł czy uciekać, czy coś. No ale niestety, no ten goniec tutaj był broniony właśnie przez króla na D pięć, no i teraz już można go zabić, no i to już jest szachmat, ponieważ te pola tutaj do ucieczki są niestety wszystkie podcinane. Hetman jest taką fajną figurą, że tak, tak szpilowo tutaj gdzieś tam kontroluje nawet te pole ucieczki na B siedem. No i król nie ma gdzie iść, ponieważ te pola tutaj też są odebrane przez gońca, no a tutaj jest jeszcze król, a tutaj własne bierki też blokują, że król nie ma gdzie uciec. Także no nie można tak od razu bić. Może w następnym ruchu, ale no nie teraz, teraz, teraz nie można bić. Załóżmy, że król, załóżmy, że czarny wymyśliłby ruch wieżą. No ale ruch wieżą niestety umożliwia szacha mata poprzez zbicie skoczka. Na przykład jeżeli byłby jakiś taki ruch, proszę, na F jeden wieża gdzieś odchodzi, no to hetman może zabić skoczka. I tutaj znowu jest sytuacja, że robimy szacha hetmanem i obrona piona. Nie ma gdzie iść, bo tutaj jest pion, no i goniec czarnopolowy u białych też kontroluje bardzo ważne pola do ucieczki dla czarnego króla. No dobra, jeszcze mógłby się ewakuować król na pole E sześć. To widać, że może by gdzieś tędy próbował uciekać. Ale też jest szachmat. Mam nadzieję, że go widzicie, czyli hetman na G osiem. <clears throat> Oczywiście te pola są odcięte, bo jest ten goniec. No tutaj działa hetman, no widać szachmat. Nie ma innych odpowiedzi tutaj. No tak się wszystko blokuje, a jednocześnie pionki są zablokowane i jest taki moment cugzwangu, no, że nic tutaj za bardzo nie idzie. Oczywiście skoczkiem nie można zagrać i gdzieś tutaj stanąć, bo jest yy, wieża, czyli nawet ta wieża, która teoretycznie nie gra teraz w zadaniu, no to gra, ponieważ blokuje skoczka, który nie może zrobić żadnego ruchu. Także tak naprawdę może grać tylko król, goniec i wieża. I dlatego tylko te trzy bierki mogły być analizowane w, jako obrony. I jeżeli by ktoś przeanalizował te wszystkie ruchy tymi trzema bierkami u czarnych, no to można by znaleźć właśnie ten ruch G cztery hetmanem. Dobra, jeżeli udało Ci się zgadnąć, no to gratuluję jeszcze raz. A jak nie, no to nie przejmuj się, głowa do góry, będą następne testy i do następnego razu. Cześć.